Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie Cię witam w naszym setnym już pompejańskim podcaście. Nigdy nie przypuszczałem, że będę nagrywał podcasty i nigdy nie przypuszczałem, że dojdzie w ogóle do takiego pomysłu, bo go po prostu nie miałem. Tego pomysłu nie przypisuję sobie. To jest zasługa pani Oli, która cierpliwie nad tymi podcastami pracuje i która jest pomysłodawczynią tej właśnie formy nagrywania świadectw nowenny pompejańskiej. Ponieważ mamy już setny odcinek, to podzielę się kilkoma refleksjami odnośnie różańca i nowenny pompejańskiej, nie czytając żadnego świadectwa. Może za to ten podcast będzie jakimś takim sam w sobie świadectwem tego, czym jest nowenna pompejańska dla nas, dla naszej redakcji czasopisma Królowa Różańca Świętego, dla mnie osobiście. Może też jaką pełni wręcz już społeczną rolę. Otóż w 2011 roku pojawił się pomysł, aby publikować świadectwa nowenny pompejańskiej na stronie internetowej. Pierwsze świadectwo, jakie otrzymaliśmy, było świadectwem telefonicznym. Do redakcji wydawnictwa Rosemaria zadzwoniła pewna pani z Gdańska, która miała nowotwór na piersi i twierdzono, że z racji jej zdrowia nic się nie da zrobić, a do tego była osobą już starszą. I kiedy poszła na badania, wykluczono wszelkie terapie, no ale ona podjęła się modlitwy nowenną pompejańską, na początku modląc się 15 tajemnicami różańca, a później 20, czyli dodając tajemnicę światła. I tak przez 2 miesiące do kolejnej wizyty. Kiedy poszła ponownie do lekarza, zastała tam nie tylko lekarkę, która prowadziła jej chorobę, ale także drugą lekarkę, która pochodziła z Włoch. No i zaczęły robić badania i się okazało, że nowotwór zniknął. I to zniknął w tak niespodziewany sposób, że w miejscu, w którym był wielki guz na jej piersi, było po prostu wgłębienie, tak jakby ktoś to po prostu w niewidzialny, niewytłumaczalny sposób wyciął. Także wszystkie inne przerzuty nowotworowe zniknęły, a ta osoba została klasyfikowana jako całkowicie zdrowa. Lekarka była w szoku. I ta właśnie roztrzęsiona osoba, bo była pod wpływem wielkich emocji, zadzwoniła do naszej redakcji i opowiedziała tę historię. Stwierdziłem, że nie można tego światła chować pod korcem i należy to gdzieś opublikować. Stąd też na mojej stronie o nowennie pompejańskiej pojawiło się pierwsze świadectwo właśnie tej osoby z Gdańska. A później co parę dni przychodziły kolejne i zachęcaliśmy się nawzajem z czytelnikami tego bloga, aby zbierać świadectwa różańca i nowenny pompejańskiej i dalej je publikować. I taki, można powiedzieć, afiszem, w cudzysłowie, świadectw nowenny pompejańskiej stała się Królowa Różańca Świętego, czyli nasz na początku kwartalnik, a teraz już dwumiesięcznik, w którym regularnie publikujemy świadectwa związane z nowenną pompejańską. Niemniej też to czasopismo stało się taką ostoją duchowości pompejańskiej.
Więc publikujemy nie tylko świadectwa, lecz także artykuły związane z duchowością, pobożnością związaną z sanktuarium w Pompejach, życiorysami osób związanymi z różańcem i nowenną pompejańską. A nawet przez ten czas nagraliśmy kilka filmów o różańcu, nowennie pompejańskiej, błogosławionym Bartolu Longu. Wydaliśmy chyba z 10 książek związanych z tą tematyką, w tym też tłumaczenia, które zrobiliśmy we współpracy z Sanktuarium w Pompejach. Także zorganizowaliśmy mnóstwo pielgrzymek do tego miejsca, rekolekcji. Spotykaliśmy się wielokrotnie z duchownymi w tym sanktuarium. Wyszło mnóstwo inicjatyw, jak rozdawanie obrazków nowenną pompejańską, które staramy się w takich bezpłatnych pakietach rozsyłać po całej Polsce w celu dalszej dystrybucji. Powstało Radio Różaniec, wspólnotowa modlitwa przez internet na żywo. Właściwie to byliśmy pierwszymi osobami, które wprowadziły modlitwę różańcową na Facebooka i YouTube'a na żywo. Tak więc wyprzedziliśmy wiele osób i było to błogosławione dzieło. Jednocześnie zainspirowało to wielu innych, w tym też księży, do podobnych inicjatyw. Powiem wam, że można by napisać książkę chyba na ten temat, jak wiele się udało zrobić przez te 12 lat naszej działalności, tak naprawdę 20, bo pierwsze 10 lat to była taka, można powiedzieć, praca w ukryciu i cicha, bez rozgłaszania za bardzo po internecie. Kiedy pisaliśmy mnóstwo artykułów do prasy polskiej, katolickiej, właśnie na temat błogosławionego Bartola Longo, autora nowenny pompejańskiej. W każdym razie na pewno zainteresuje Cię to, co sprawiło, że teraz właśnie słuchasz podcastu o nowennie pompejańskiej. No bo wiemy, że świadectwa trafiały na stronę internetową. Łącznie jest ich już ponad 20 tysięcy, plus wiele tysięcy listów. Następnie setki, jeśli nie tysiące, trafiły do czasopisma Królowa Różańca Świętego. Każde też nadesłane do nas świadectwo trafia do Wielkiej Księgi Łask, która później jest ofiarowywana jako wotum dziękczynne w sanktuarium w Pompejach. A od kilku lat dodatkowo te świadectwa zaczęliśmy opracowywać jako podcasty. Podcasty, które trafiają na platformy streamingowe, a także na YouTube, a także na stronę o nowenny pompejańskiej, którą pewnie znasz, pompejańska.rosemaria.pl. I jak wspomniałem, to nie był mój pomysł. Tu akurat można powiedzieć osoba od nowych technologii, czyli pani Ola, przyszła z takim pomysłem i na początku wydawało mi się, co tu można powiedzieć, przeczytać świadectwo, ale zobaczcie, świadectwa dostarczają nam tylu różnych refleksji, tylu materiału do przemyśleń, tylu inspiracji, że kiedy się przeczyta takie jedno świadectwo, to zawsze jest jakiś ciekawy wniosek, jakieś przemyślenie albo jakaś sugestia dla nas. Bo te świadectwa to są autentyczne historie, ludzkie przemyślenia, osobiste doświadczenia, czasami bardzo trudne, czasami smutne, czasami radosne, czasami można powiedzieć wymagające przewartościowania całego życia. I rzeczywiście taka forma podcastu zdaje się sprawdzać, ale nikt nie jest sędzią we własnej sprawie, dlatego Ciebie proszę, napisz w komentarzu pod podcastem na stronie pompejańska.rosemaria.pl lub w innym miejscu, co o tym sądzisz. Napisz proszę i podziel się swoją refleksją, to dla mnie osobiście jest bardzo ważne. Co można zrobić lepiej, co można zrobić inaczej. Zdaję sobie sprawę z różnych technicznych niedoskonałości, to będziemy poprawiać, ale jakie są Twoje przemyślenia na temat podcastów? Możesz też przysłać te swoje uwagi lub wnioski lub cokolwiek na adres e-mailowy, który teraz podyktuję. Jest to adres redakcja@krolowa.pl. Ze statystyk wynika, że podcasty słucha około kilkaset osób na samym początku i później z czasem jeszcze dochodzą kolejni słuchacze, tak więc jest to spore grono i jeśli uważasz, że warto nagrywać taką formę świadectw nowenny pompejańskiej, albo że może coś warto zrobić inaczej, to proszę Cię, napisz po prostu parę słów do nas. Będę Ci za to bardzo wdzięczny. I tak samo wdzięczny jestem pani Oli, która cierpliwie i wytrwale dodaje te podcasty na różne strony, opracowuje je, przycina. To wymaga benedyktyńskiego poświęcenia. Dziękuję pani Olu. Tak więc setny odcinek naszego podcastu dobiega końca. Dziękuję sam osobiście Matce Bożej Pompejańskiej za tę pracę, a właściwie można powiedzieć bardziej powołanie, bo jakkolwiek pracą to ciężko nazwać, bo praca to nam się kojarzy 8, 16 i do domu, odbębnić, zrobić swoje, z mniejszym lub większym zaangażowaniem. Dla mnie praca nad szerzeniem nowenny pompejańskiej to jest coś, co jest priorytetem, coś, co nie ma konkurencji wobec innych zadań, coś, co uważam jest najważniejsze w moim życiu i wydaje mi się przynoszące dobre owoce. Tak więc moja osobista praca zawodowa zawsze stoi na drugim miejscu, a na pierwszym jest szerzyć cześć Matki Bożej Pompejańskiej. Bardzo jej za to dziękuję, że mogę to robić. Jakkolwiek nie jest to droga usłana różami, napotykamy wiele trudności i wiele problemów. Czasami trzeba się nauczyć cierpliwości i takiego samozaparcia. Czasami też, jak przy każdym zajęciu, przychodzi okres znużenia, zmęczenia. Czasem też chciałoby się pójść spać, a podcasty nagrywam, bo jest to najlepsza pora, żeby właśnie przed nocą usiąść troszkę w ciszy i przemyśleć te tematy pompejańskie. Jakkolwiek nie jest to łatwe czasami, to jednak przynosi olbrzymią satysfakcję i daje wiele radości. Jest jakimś dopełnieniem mojego osobistego życia. I jeszcze raz, Matko Boża, bardzo Ci za to dziękuję. Dziękuję też mojemu patronowi i chyba patronowi wielu z nas, błogosławionemu Bartolowi Longo, Za to, że mam jakiś malutki udział w tej jego misji szerzenia różańca w ten właśnie sposób do polskiego słuchacza, polskiego czytelnika. Dziękuję też Wam wszystkim za cierpliwość, za to, że wytrzymujecie te wszystkie niedoskonałości, te moje potknięcia, te moje niedoskonałości wypowiedzi, te wady logopedyczne i wiele innych niedociągnięć. Nikt nie jest doskonały. Staram się i mam nadzieję, będzie lepiej. Tak więc do usłyszenia w kolejnym podcaście pompejańskim. Dziękuję za uwagę. Marek Woś z czasopisma Królowa Różańca Świętego.